Piękny wschód słońca nad jeziorem Robotno. <clears throat> Dzisiaj stoimy tam, a staliśmy tu. Niestety musieliśmy stąd odjechać, <clears throat> bo przyjechała straż leśna <clears throat> i powiedziała, że nie możemy tu stać. <clears throat> Tam, gdzie stoimy, ponoć jest parking. Ale skąd my mamy to wiedzieć? Tam nie ma nawet znaku żadnego, że to jest parking i tak dalej. Przyjechaliśmy tutaj, to były sobie inne samochody, sobie stały. Tam sobie stały, przy drodze sobie stały. Tutaj stał kamper. <clears throat> Ponoć nie było żadnego problemu. Ale przyjechała straż leśna z panem bardzo, bardzo ważnym strażnikiem. No on był mega ważny, to było jejku. Mówię wam. <clears throat> No i powiedział, że mamy się po prostu stąd wynieść tam. Tutaj nie. Tu w tym miejscu nie, tam tak. Wielka różnica. <clears throat> Pierwszy raz z czymś takim żeśmy się spotkali, bo jeździmy po <clears throat> praktycznie no całej Polsce po jeziorach i straż leśna, kiedy przyjeżdżała, to tylko mówiła, żeby zostawić porządek, żeby nie robić ognisk. A tutaj nawet kuchenki gazowej nie można używać. Takie restrykcyjne <clears throat> tutaj są zasady niestety. No więc mało gościnni są. Możemy tu być tylko ponoć dobę, nie dłużej. Więc nie polecamy tego miejsca, no bo można niestety mieć problemy. No i w zasadzie tyle o tym miejscu. Bardzo ładnym, bardzo pięknym. Jezioro Robotno. <clears throat>